No młoda matka nakwakuje. Tu jest pyłek. Stanę sobie do w stronę słoneczka, ale nie. Nie widzę tutaj knotków. Knotków powiem wam, że nie widzę. No szkoda, że nie widzę knotków. Mateczki też nie widzę, chodziłaby zapewne. Widać, że pszczoły gdzieś tu z pyłkiem chodzą. Ok, zobaczmy przeciwległą stronę ramki. Jest pyłek. Ciemno ta ramka i nie widać właśnie w środku komórek. Ale nie, nie widać, żeby tu była matka, żeby były jajeczka. Jeszcze raz, jeden obrót. Nie, tu matki nie widzę. Włóżmy zatem tą rameczkę.
Ok, załóżmy im od razu. Tak, to jest pasek z powrotem. Niech się ocierają on, o ten pasek. Niech się leczą z warozy. Kolejna ramka. Zobaczmy kolejną ramkę. Tu był ten matecznik, który się, z którego się wygryzła prawdopodobnie matka, albo nie. Jeszcze raz. Mam już ramkę w ręku. I to jest tak. Tutaj w tym miejscu był matecznik. No i pytanie jest, czy wyszła z tego matecznika mamcia, czy nie. Tutaj widać, pszczoły zalewają nowy miód do komórek, bo komórki były puste. No to ładowały miód. Stanę z tej strony, żeby zobaczyć coś, co tam się dzieje w komórkach. Czy jest tam coś, czy nie ma nic? Nie, pusto jest. Pusto. Samo dno widać. Pięknie się szkli. Dlatego w młodym, w, w, w początkowym stadium trudno określić, czy to jest szkliste dno komórki, czy to jest knocik. Okej. Zobaczmy. Tutaj też jest, jak pszczółki z pyłkiem chodzą, żółtym na nogach. Zobaczmy drugą stronę ramki. Też są czyste komórki, nie ma w nich nic, nie ma knotków. Nie ma w nich knotków. Jeszcze raz zobaczmy drugą stronę ramki.
Taki mały ul, a tyle trzeba przy nim. Układowy taki ul, a tyle trzeba przy nim siedzieć, żeby coś znaleźć. No nic, nie ma tutaj. Nie widzę matki. Ok, ramka włożona. Została nam tutaj jeszcze, można powiedzieć, taka ostatnia przed, przed tym jak przed węzą. Zobaczmy. Ramka pokarmowa, tak? Okej, no tak, no to tutaj rzeczywiście jest ramka z pyłkiem. I tego pełno jest pyłku, jest tutaj zatrzęsienie. Druga strona. Tutaj też jest pyłek. No nic. Nic tu się nie dzieje. Wkładamy tą ramkę z powrotem. Matki niestety nie udało mi się znaleźć. Komórki są puste. Nie są zaknotkowane. Może matka się urodziła, może poleciała, ale nie wróciła. Ech, no i taka, tak to, taka sprawa, tak to wygląda. Włożmy tą, tą ramkę z powrotem do ula. Jeszcze zobaczę tą ostatnią ramkę z węzą. Czy tutaj coś się dzieje? Nie, myślałem, że może